Kolejny samochód, który bierzemy sobie do oglądnięcia i zobaczymy, jak się prezentuje model. Tak właśnie wygląda B A C Mono. Bardzo przyjemny wzór samochodu. Prezentuje się naprawdę ślicznie. Koła, felgi, cały wygląd jest świetnie zaaranżowany przez twórców gry. Przechodzimy do specyfikacji samochodu. Kiedy to było produkowane? W dwa tysiące dwunastym roku jest rok produkcji, maksymalna prędkość dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, konie mechaniczne dwieście siedemdziesiąt pięć. Ciekawa jest taka jest waga, tylko pięćset czterdzieści kilogramów, także bardzo lekki pojazd. Dobrze, więc jedziemy wyścig i testujemy nasz samochód. Start. Ładuje się na torch, tor, Brands Hatch i go, go, go. Green, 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 green. Aj, mnie uderzył. Ale jedziemy dalej. <laughs> Tak się prezentuje nasz samochód z widoku z góry.
That's P one. That's the kind of job we're looking for.
Dobrze, więc dojechaliśmy do mety.
Great driving.
Samochód, który się prowadzi dosyć dość łatwo, jest on bardzo lekki, podatny na wszelkiego rodzaju, e, dziury i wszelkiego rodzaju kolejny. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam.